Czołem widzowie, z tej strony Kapitan Wróbel. Dzisiaj chciałbym Wam zademonstrować kolejną maszynę premium. Jest to czołg japoński Type 74G. Jest to drzewko technologiczne japońskie Tier 8.7. No cóż, no to przejdźmy do historii. Na początku lat 60. XX wieku dowództwo japońskich sił obronnych stwierdziło, że czołg Type 61 jest już przestarzały i nie odpowiadają warunkom pola walki. W związku z tym na początku 1962 roku w zakładach Mitsubishi rozpoczęto pracę nad nowym typem czołgu. Miał to być czołg podstawowy o parametrach zbliżonych do amerykańskiego czołgu M60 Patton, niemieckiego Leoparda 1. Produkcję seryjną czołgu, który został oznaczony jako typ 74, rozpoczęto w zakładach Mitsubishi we wrześniu 1975 roku. Początkowo zamówiono 225 czołgów, które miały zostać wyprodukowane do 1980 roku. Jednak ich produkcję zakończono dopiero w 1989. Ładny rocznik. Łącznie wyprodukowano 893 czołgi typu 74 i to była wersja podstawowa. Już Wam ją pokazuję. Jest to ta wersja. Czołg Type 74G jest to ulepszona wersja tego czołgu, ponieważ różni się dodatkowym opancerzeniem, granatami dymnymi, jeżeli się nie mylę, sprawdźmy. Nie no, granaty dymne są. Prawdopodobnie mobilnością albo i lepszym pancerzem. Tak, lepszym pancerzem. Pancerz kadłuba jest o 5 mm grubszy, więc przejdźmy teraz do danych technicznych. Tak a propos, Japończycy bardzo chcieli ten czołg usprawnić, ale podejrzewam, że już potem wszedł czołg, już Wam mówię, Type 90, to jest następca. Jest to niemiecki Leopard, jeżeli się nie mylę, ale to wrócimy do tego kiedy indziej. Dane techniczne. Główne działo 105 mm L7A3 Canon. Czyli takie same działo jak w Leopardzie 1, przynajmniej jest do tego bardzo zbliżone. Jest wyposażony w dwa karabiny maszynowe, jeden kalibru 12,7 mm M2HB, A drugi jest to karabin maszynowy Type 74 kaliber 7,62 mm. Wyrzutnia granatów kaliber 6,66 mm razy 6, czyli wyrzucacie jednorazowo 6 granatów, to jest ważne. Prędkość obrotu wieży 36,8. Jest to bardzo dobra prędkość. Zakres ruchu działa w pionie od minus 6 do 9. No niestety ta depresja jest <sighs> bardzo mała, bardzo. Czas przeładowania 8 sekund. Mogłoby być trochę lepiej. Pancerz kadłuba 80-30 na 20 mm. Pancerz wieży 132 na 67 na 37 mm. Penetracja pancerza 353, 350, 342 mm. No jak widzicie, to jest akurat z tych 10 100 500 metrów, załoga 4 osoby, masa 37,3 tony, moc silnika 1374 konie mechaniczne. Nie jest on tak szybki jak XM1 General Motors, ale jest szybki i to naprawdę bardzo, bardzo mobilny. Prędkość maksymalna 59 km na godzinę, widoczność 95%. No, zobaczmy pancerz. Jak widzicie, na papierze to się ładnie. 132, efektywność 190. 200, efektywność 350 na wieżyczce. Tu mamy 80, 152. Płyta dolna 80, 188. Podejrzewam, że będzie wchodzić, musicie chronić bardzo dolną płytę. No zobaczmy. Dajmy T62, chociaż dajmy T72 albo T62 M1 z pociskami największego przebicia, czyli T. No tak, będzie wchodzić. Ale jak widzicie, w niektórych miejscach można skontować. Czy tu wejdzie? Nie. Ale zobaczmy, jakby miał przejść przez dolną płytę. Jeżeli tu was trafią, to jest koniec całej załogi. Dodatkowo też tutaj od wersji podstawowej różni się osłoną gąsienic, co jest bardzo przydatne przy ostrzale artylerii i przeciwnik, jeżeli celuje wam w gąsienicę, no nie trafi najpierw w pancerz, a potem was. Pojeździłem sobie kilka razy tym czołgiem. Zobaczmy modyfikację. Ma termowizję i dalmierz laserowy, co bardzo to ułatwia grę. W szczególności na... Pozwólcie, że sobie trochę odpicuję.
Załogę. Jest to czołg bardzo dobry. Jedynie do czego bym się doczepił, to do tego, że jeżeli przeciwnik ma maszyny lotnicze, odrzutowce czy helikoptery, to sam ostrzał z góry naprawdę to jest pięta achillesowa tego czołgu. No cóż, no to sprawdźmy, jak się sprawdzimy w bitwach realistycznych. Do boju. No, 6 minut, proszę bardzo. Z ciekawostek jest to, że Japończycy naprawdę posiadają naprawdę ładne maszyny. Też trochę, jak zobaczycie w samym drzewku, porównując do Polski, my Polacy byliśmy po II wojnie światowej pod butem Związku Radzieckiego, więc wiadomo, sprzęt też radziecki. Tu akurat był na takiej zasadzie, że Japończycy bardzo zaczęli się kolegować ze Stanami Zjednoczonymi, więc kupowali od nich sprzęt. No, zobaczmy. Plansza równoleżnik, podbój 3, czyli mamy jeden punkt, musimy go przejąć, utrzymać albo unieszkodliwić wszystkie jednostki nieprzyjaciela. Zobaczmy, co to 405. Aha, okej. To tylko pozwólcie, że sobie zmienię pocisk. No i możemy... Tylko gdzie tutaj startować? Tam to będzie młyn. No dobra, spróbujmy tu. Mamy wsparcie artylerii, bo może być trochę za głośno. Standardowo zmieniamy sobie na noktowizję, przepraszam, na termowizję i jedziemy do boju. Ciekawostką, a właśnie, zapomniałem dodać ciekawostką, nie wiem, czy wspominałem, było to, że produkcją tego czołgu zajmowały się zakłady Mitsubishi. Tak, tego samego Mitsubishi, który produkuje do dzisiaj auta. Pojedźmy sobie tutaj, zobaczymy, czy ktoś się tam ukrywa. Na moście nic nie widać. O, ładnie walą tą artylerią. Wow.
Kurczę, widziałem go. O! Schowam się, bo mogę tutaj oberwać. Ale tutaj będę mógł jakoś pomóc. Zniszczyli go? Tak, zniszczyli. Niepotrzebnie. Strzelałem teraz. Jest następny. No. Ach, spudłowałem. Mogłem troszeczkę wyżej. Ale dobra. Będziemy wiedzieć następnym razem. Nie chcę tutaj za bardzo kampić, chociaż miejscówka jest dobra. O, widzę, że tam sieczka, naprawdę. Pojedźmy tą prawą stroną, może coś nam się uda wyrwać. Z góry przepraszam, jeżeli zlamię. Oj, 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 oj. O! Zapomniałem, że tu są te. Oj, oj. Że są takie kanały na baseny, przepraszam. Basen na ryż, na sadzenie ryżu. Tak, wiem, że ostrzał artyleryjski. A, nic nie było, szkoda. Nie podoba mi się ta miejscówka, naprawdę. Muszę gdzieś się zmyć. Poczekajcie, bo sam siebie nie słyszę. Chyba jeżeli za głośno mówię, to przepraszam. Tu gdzieś kolega powinien być. Kurczę, dobrze, pomożemy im. Aha, okej, to... O, trafiłem nieźle. To teraz zobaczmy, czy jakiś żuczek tutaj się... Wow. Czy ktoś do nas strzela? Nie, czy mi się zdaje. Aj! Miałem ładną okazję. Ale że on się tam ukrył, to... Czy oni tam siedzą? Dobra. Spróbujemy pomóc koleżkom. Znowu sygnał dymny. Tutaj zniszczone. Boję się, że jak wyjadę, to ktoś mnie z tyłu dziabnie.
Schowajmy się szybko tu. No i pojedziemy na młyn. To mnie mogło trochę kosztować. Zobaczcie. Jednorazowo wyrzuca 6 granatów dymnych. Dla mnie to jest... I mamy pierwszego klienta. Zobaczmy, czy trafię. Za wysoko. Przeładuj. Teoretycznie powinien teraz trafić. O, niżej. On jest tam. Jest trafienie. U nie, jednak nie. Sukin kot. Gdzie on jest? Ło, on jest gdzieś tam. Muszę szybko uciekać stąd. Nie, ja się nie chcę naprawiać. Matko Boska. Ło, no nie, ja go nie widzę, on jest tam. Matko Boska kochana. O, ludzie. Pomocy. Ja się tu wykrwawiam. No i się wykrwawiłem na śmierć. Komoruski. No, kolega akurat miał szczęście, bo zrobiłem podstawowy błąd. Niepotrzebnie pojechałem do przodu. I też niepotrzebnie strzelałem obok. Mogłem strzelić i uszkodzić mu wyrzutnię rakiet. No ale zobaczymy. Zaznaczam, że to nie jest wszystko podliczone na koniec bitwy, bo bitwa się jeszcze nie skończyła. Mamy 567 punktów doświadczenia, 4870 srebrnych lwów. No to powiem wam, że ładny wynik. A i dodatkowo mam kartę bonusową na doświadczenie, więc podejrzewam, że za tą bitewkę, czy wygramy, czy przegramy, doświadczenie naprawdę trochę mi się uda nagromadzić. Co do Japończyków, bardzo mi się te czołgi podobają. Raczej już te przy końcowym drzewku. O, zobaczmy Stalingrad. Czyli 3 punkty. Może mi się uda pojechać na punkt A, pojadę i tam ich zaskoczę.
Japonia? Japonia. Zobaczymy. Zobaczymy jak... O, nie, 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 nie. Kamuflaż. O matko, mało bym nie zlamił, bym nie <laughs> wyjechał z letnim kamuflażem. No zobaczmy. Ja chyba pojadę... Ja pojadę tutaj, bo tam najmniej ludzie będą się spodziewać ataku. Przeważnie jest tak, że wszyscy po prostu huzia na juzia jadą na punkty i walą do siebie, a my postaramy się tak troszkę zakraść się. Na szczęście mamy tą termowizję, to nam to naprawdę ułatwi to wszystko. Ojej. Z takich nowości, o czym mam tutaj popierdaczyć? Właśnie, jeżeli oglądacie ten filmik, to już oznacza, że mam fanpage na Facebooku. Już się wcześniej chwaliłem, więc się pochwalę kolejny raz. Jak chcecie, to wejdźcie i zalajkujcie, obserwujcie, bo niedługo startujemy już z nową, raczej może nie z nową serią, ale z nowymi grami, a przynajmniej będę to próbował stopniowo zrobić, bo nie chcę wszystkiego naraz. Może mi się uda kogoś wkręcić, ale nie obiecuję. O, to nasz? Nasz, nasz. Co do czołgów U, czyli ktoś tam jest. Zobaczmy, gdzie tu byśmy... Tu się będzie krył pewnie przy wagonach. A, Leopard 1 płonie, ale gdzieś ty się, kolego, Wow. Wycofam się, bo nie chcę dostać rykoszetem od swojej artylerii. No nie, no nie widzę kolegi. Na razie się nie będę wychylał. Może wam opowiem o ciekawostkach dotyczących polskich czołgów i niepotrzebnie się zagadałem, bo straciłem życie. Jak on mnie ściągnął? Czyli on był za tym? A niepotrzebnie. My bad, my bad, mój błąd, mój błąd. Bardzo was przepraszam. Za bardzo się rozgadałem. Wróćmy do hangaru. Udajmy, że tego nie widzieliście.
Na pewno spokojnie nie będę aż tak lamił przy następnej bitwie. O to się nie musicie martwić. No, wracając do pierdół. Czołgi, mam na myśli projekty polskich czołgów w Wojsku Polskim. Zaraz do tego wrócimy. Bitwy realistyczne, podbój. Mapa Ardeny i mamy jeden punkt. Może gdzieś pojadę <laughs> na A6. Może będę miał lepszy widok na przeciwnika. No. Aha. I wziąłem kamuflaż zimowy. <coughs> Naprawdę robię takie błędy, że masakra. To chyba nie mój dzień na granie. To tak, ja chciałem jechać tutaj. Czy ja mam termowizję włączoną? Jest włączona. Jak widzicie, działo naprawdę szybko się obraca, tak jak w Leopardzie. Więc Japończycy dogonili ten czołg. A co do opowiadania mam? Aha, czyli jeden dostał. Co do opowiadania. Pierwszym prototypem czołgu Wojska Polskiego był tak zwany czołg o nazwie Goryl. Była to naprawdę głęboka modernizacja, a nawet bym powiedział, że przebudowa czołgu T-72, na który mieliśmy, no do tej pory mamy wyposażenie tych czołgów. Miał być to czołg nowoczesny. Różnił się on tym od T-72, że miał kompletnie przebudowaną wieżę. Skośny. Wieża bardzo nam przypominała wieżę od czołgu Challenger. Więc naprawdę majstersztyk. Polscy naukowcy to inżynierowie, przepraszam, inżynierowie to zrobili. Lepszy pancerz, o wiele lepsza technika. Możecie sobie o tym poczytać w internecie, wpisując czołg Goryl. No i się znowu zagadałem, jak widzicie, T-72 mnie. Ale snajper, skubaniec. Zobaczcie, jak ładnie weszło w silnik, a tylko kierowcę uszkodził. Eksplodowała amunicja. No, a kolega z pustynnym kamuflażem. Dobrze. Słuchajcie, zaraz wrócimy jeszcze do jednej bitwy. Może nam się uda. Tak, uda nam się. Ostatnia bitwa.
No to do boju. Czołg Goryl też się różnił tym, że miał mieć w wyposażeniu lepszą armatę, lepszy silnik, lepsze uzbrojenie, jak i pancerz. No niestety czołg został tylko na papierze. Opuszczona fabryka. Będzie ciekawie. Od której strony? Ja pojedę na punkt B, bo tam będzie najwięcej... Ale ja dzisiaj lamię. Najwięcej się będzie działo. I wracając do tego czołgu, opowiem wam do końca i potem będę się skupiał na grze, żeby nie lamić. Czołg naprawdę z poziomu technologicznego przewyższał technologię radziecką. I jak na tamte czasy byśmy mieli naprawdę fajny swój czołg, tylko że niestety jak to zwykle w Polsce bywa, skończyło się to na papierze, bo albo nie było funduszy, albo nie wiem, politycy stwierdzili, że nie opłaca się takiego czołgu produkować. Weźcie sobie w internet, wpiszcie, poczytajcie, a zobaczycie, że naprawdę mieliśmy mnóstwo projektów, nie tylko czołgów, ale samolotów, łodzi, które tak naprawdę zostały odrzucone z różnych przyczyn. No, to koniec pierdu pierdu. Czas zacząć strzelać. Ja oczywiście wziąłem kamuflaż zimowy, no bo tak, wiecie, lato, białe lato, akurat. Właśnie musimy zmienić na termowizję, bo potem ja nie widzę. Nie wiem, czy to nie będzie błąd, ale ostrzelajmy sobie ten punkt B na wszelki wypadek. Oj, lamie dzisiaj, lamie, lamie. Nie wiem, to nie mój dzień. Z góry uprzedzam też niektórych, jeżeli by ktoś miał zapytanie. Kapitanie Wróblu, czy pan pogra w horrory? Nie, nie lubię horrorów i nie będę grał. Zapomnijcie. Zobaczmy na tym punkcie B, jak tutaj jest. Jezu, jak ja nie lubię tutaj... Aha, czy on się tam skampił? My sobie pojedziemy... A nie, pojedźmy sobie tutaj. Kurczę, cykam się tutaj wjeżdżać, bo ja wiem, jak to się skończy.
No kurczę, wjechać tamtędy czy nie? Jeżeli jest dla mnie, to ja już nie gram dalej. To jest nasza ostatnia bitwa, pany. Nie, nie, nie. Pozostawmy ten punkt B. Ja się tutaj ładnie skampię. Nikomu nie będę przeszkadzał. I pomalutku. Aha. Też się ustawiłem. Jak nie powiem co. Jak ostatnia. Kurczę, co ja robię? Wróbel, ogarnij się. Jedziemy. Okej, dobra, zobaczmy tutaj, czy są jakieś czołgi. Tutaj nie będzie, więc podejrzewam, że może być z tej strony jest kolega. Ktoś był za nami, słuchajcie. Czy ja dobrze widzę? Dobra. Tutaj póki co pusto. Więc jedźmy dalej. Naprawdę to nie mój dzień. Tam arta, tam się kolega zaczaił. Tutaj nie widzę, żeby ktoś na nas się zaczaił. A jednak skręćmy tu. Ktoś do mnie walił? Czy mi się zdawało? A nie, to albo przeciwlotnicza. No i wyjechałem tak znienacka. A nie wiem, czy ktoś tutaj się nie schował. Słuchajcie, podjedziemy tutaj na przeciwnika bazę i zobaczymy. Serio? Nikogo nie ma? To gdzie się wszyscy pochowali? Na punkcie A? Wow! Skąd dostałem? Ach. Oj, w krzakach się ukrył. Prosiaczek jeden. Ale spokojnie, obiecuję się, że podszkolę się z bitew realistycznych. Nie, raczej nie zakupię.
No i to moi mili, poczekajcie, tylko zmienię kamuflaż na leśny, żeby było tak jak powinno być. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Na tyle to dziś. Czołem widzowie.